Cześć, witajcie. Dziś zapraszam Was na recenzję Honora Magic V3. Składanego smartfona, który zaimponował mi swą smukłością i którego straszliwie chciałem przetestować, ale kiedy już zacząłem go testować, to przyłapałem się na tym, że nader rzadko go otwieram. A wiecie dlaczego? Dzieje się to za sprawą jego smukłości. Kiedy jest złożony, to jest niewiele grubszy od typowego smartfona. Popatrzcie. Jest prawie tak samo smukły jak na przykład iPhone. Do tego proporcje zewnętrznego, czyli nazwijmy to pomocniczego wyświetlacza, sprawiają, że w zasadzie używamy go jak normalnego smartfona. Nie jest tak wysoki, długi jak Fold od Samsunga. Z przodu wygląda raczej jak zupełnie zwyczajny smartfon. Cała zabawa zaczyna się, kiedy go rozłożymy, bo wtedy każda z połówek obudowy ma grubość poniżej 5 mm. Oczywiście widzicie, oprawka aparatu fotograficznego wystaje i telefon troszeczkę, kiedy go trzymamy otwartego w dłoniach, przeważa w stronę aparatu, ale nie jest to jakoś szczególnie dokuczliwe. Można powiedzieć, że jeżeli chodzi o wyważenie, jest całkiem dobrze. Jeżeli chodzi o ergonomię, jest w sumie nie najgorzej, ale do kilku rzeczy trzeba się przyzwyczaić. Z racji smukłości telefonu przyciski głośności leżą na jednej z połówek obudowy, zaś czytnik linii papilarnych na drugiej. I niestety do obecności tego czytnika na drugiej połówce musiałem się przyzwyczaić. Nie zawsze udawało mi się odblokować telefon od razu, bo przykładałem palec nie w tym miejscu, gdzie potrzeba. Po jakimś czasie się do tego przyzwyczaiłem, niemniej, no cóż, mogłoby być trochę lepiej pod tym względem. Ja bym wolał, żeby czytnik był tuż pod klawiszami głośności, tak jak po prostu jesteśmy do tego przeważnie przyzwyczajeni. Kolejna rzecz, do której nie mogłem się przyzwyczaić, to nieco asymetryczne położenie portu USB. Jest on odrobinkę przesunięty w kierunku jednej z krawędzi. Kiedy podłączamy ładowarkę, to intuicyjnie pchamy wtyczkę tuż obok. Na szczęście, jak widzicie, obudowy, mimo tego, że nieraz nie trafiłem wtyczką, nie udało mi się zarysować, a to dobrze wróży, jeżeli chodzi o trwałość tego telefonu. Dobrze wróży też szczelność w klasie IPX8, czyli można powiedzieć, że deszczyk temu smartfonowi nie straszny, a jak go przypadkowo zamoczymy, to też nic złego raczej mu się nie stanie. Oczywiście co do jakości wykonania absolutnie żadnych zastrzeżeń nie mam. Natomiast smukłość tego telefonu ma wpływ na jeszcze jeden szczegół. Trochę trudniej mi go otwierać jedną dłonią. Jakoś dziwnym trafem palec wchodzi z pewnym oporem pomiędzy połówki telefonu i żeby go otworzyć jedną dłonią, muszę jednak użyć odrobinki siły, czego na przykład nie muszę w przypadku Folda od Samsunga, który jest bardziej kanciasty i grubszy i zdawałoby się, że jego otwierać będzie trudniej. No i właśnie to była kolejna cecha, która sprawiała, że w sumie stosunkowo rzadko, a na pewno rzadziej niż Samsungowego Folda, otwierałem obudowę tego telefonu. Ale Honor Magic V3 ma coś, czego nie ma Fold od Samsunga. Nadajnik podczerwieni, czyli pilota. To rozwiązanie strasznie lubię w smartfonach, bo pozwala mi skonfigurować aplikację w smartfonie tak, by obsługiwała różne sprzęty wspierające sterowanie podczerwienią.
A ja nie muszę szukać pilota do telewizora, dekodera, klimatyzacji i tak dalej, co ma znaczenie na przykład szczególnie w podróży, nie muszę macać brudnych hotelowych pilotów. Konkurencyjny składak przyzwyczaił mnie do świetnego brzmienia głośników. A jak jest w przypadku Honora Magic V3? No jest niestety troszeczkę gorzej. Z racji zapewne smukłości obudowy, głośniki nie są tak mocne jak u Samsunga i grają nieco spłaszczonym dźwiękiem. W dodatku umieszczono je na skrajach obudowy, przez co po otwarciu telefonu albo zasłaniamy sobie głośniki łapami, albo niewygodnie trzymamy tutaj za obiektyw aparatu i go brudzimy paluchami. Natomiast w momencie, kiedy chwycimy telefon w ten sposób, no to głośniki mamy po jednej stronie i to takie trochę bezsensowne wtedy to stereo się robi. Niemniej głośniki powiedzmy, że są niezłe, aczkolwiek oczekiwałem tutaj troszeczkę więcej. Natomiast jak już mówię o dźwięku, to jeżeli chodzi o jakość dźwięku w słuchawce, tą podczas rozmów, no to jest oczywiście perfekcyjna, ale nie może być inaczej, wszak to jest jednak telefon flagowy. Pod adresem funkcji komunikacyjnych i zaplecza komunikacyjnego absolutnie nie mam żadnych zastrzeżeń. Wszystko, co potrzebne jest i działa tak, jak należy. Tutaj żadnych kiksów nie wyłapałem. Nie wyłapałem również kiksów, jeżeli chodzi o wyświetlacze. Te są po prostu znakomite. Zarówno zewnętrzny, jak i wewnętrzny cieszą kolorami, cieszą wysoką jasnością. Mniejszy z ekranów ma przekątną 6,43 cala i rozdzielczość niepełnego Full HD 2376 na 1060 pikseli oraz adaptacyjne odświeżanie od 1 do 120 Hz, czyli klasycznie dość. Szczytowa jasność sięga 5000 nitów, no ale oczywiście tej w codziennym życiu nie doświadczymy, natomiast rzeczywiście ekran cieszy w słoneczne dni komfortem korzystania z niego. Wewnętrzny ekran ma już niestety niższą jasność, do 1600 nitów i to niestety widać w słoneczne dni, bo nie korzysta się z niego aż tak fajnie jak z ekranu zewnętrznego. No tyle, że jest większy. Oczywiście ma prawie 8 cali, konkretnie 7,92 cala i rozdzielczość 2344 na 2156 pikseli. Ten z kolei ekran również odświeża się z częstotliwością od 1 do 120 Hz. Oczywiście tym najlepiej, żeby zajęła się automatyka. Jeżeli chodzi o załamanie typowe dla składanych smartfonów, no to owszem, widać je. Natomiast krecha ta nie jest bardzo ostra, bardzo wyraźna, niemniej wyczuwamy ją trochę pod palcami. Wygląda to całkiem dobrze. No i tu myślę, że wyszło to akurat lepiej niż w konkurencyjnym składaku z Korei. Natomiast jednej cechy nie mogę pominąć, ten wewnętrzny ekran dość szybko zbiera zabrudzenia od paluchów i jednak dosyć często trzeba go przecierać. Na szczęście jego powierzchnia jest dosyć odporna na częste przecieranie, więc nic złego się póki co z nim jeszcze nie zadziało. Ekrany mają też zabawny Always on Display, bo o ile na zewnętrznym ekranie jest ono typowe, działa tak jak w każdym innym smartfonie, o tyle na wewnętrznym ekranie ono znika, trzeba tapnąć w ekran, żeby się pojawiło. Natomiast bardzo fajnie pomyślano przerzucanie aplikacji pomiędzy ekranami. Jeżeli działamy na otwartym ekranie i zamkniemy smartfon, to Możemy włączyć funkcję, która sprawi, że albo zewnętrzny ekran się wygasi, albo nie wygasi się w momencie, kiedy kamera przednia wykryje, że na ekran patrzymy. Czyli może to działać w zasadzie automatycznie i tego brakuje moim zdaniem w wielu innych składakach. Generalnie z ekranów jak najbardziej można, a nawet trzeba być zadowolonym. A jak wygląda wydajność? Ta również daje dosyć sporo powodów do zadowolenia, bowiem w środku smartfona pracuje mocny Snapdragon 8 trzeciej generacji, czyli już nie najnowszy w tej chwili procesor Qualcomma, ale nadal mocarny. Do tego 12 GB RAMu i 512 GB pamięci na dane. Oczywiście są to szybkie pamięci, więc nie ma problemu. No i oczywiście wydajność jest mega wysoka i ten telefon sprawdzi się w zasadzie w każdym zadaniu, włącznie z dosyć wymagającymi grami. Niestety widać też throttling. On nie jest jakiś straszliwy, niemniej zauważalny, szczególnie w benchmarkowych pomiarach. To po prostu widać, to wychodzi po kilku cyklach, już niestety ta wydajność się obniża, no ale nadal jest jej tyle, że myślę, że z powodzeniem dla każdego wystarczy. Jeżeli chodzi o temperatury, to po smukłym smartfonie spodziewałem się, że będzie bardzo źle, a wcale bardzo źle nie jest. Owszem, trochę się nagrzewa, ale nie jakoś strasznie, nie jest to nagrzewanie dokuczliwe dla palców. Czujemy, że telefon robi się czasami nieco cieplejszy, szczególnie tu od strony aparatu, ale nie jest to jakiś szczególnie drastyczny wzrost temperatury, czyli można powiedzieć, że udało się pomimo smukłości całkiem dobrze. Zacząłem mówić o przenoszeniu aplikacji pomiędzy ekranami, to może pociągnijmy jeszcze ten temat, bo niekiedy telefon wyświetlał mi powiadomienie, że aplikacja musi zostać zamknięta, bo coś się nie przeskalowało przy przejściu z jednego ekranu na drugi. Zdarzało się to sporadycznie i nader rzadko, no niemniej się zdarzało, a najlepsze jest to, że czasem ten komunikat był mocno na wyrost, bo jednak po schowaniu komunikatu aplikacja wyświetlała się i działała normalnie. A jeżeli chodzi o całą resztę interfejsu, no to mamy tu do czynienia ze zmodyfikowanym odrobiną Magic OS-em, zmodyfikowanym oczywiście właśnie pod kątem otwieranej obudowy, pod kątem dwóch ekranów. Z racji tego, że telefon jest otwierany, nie mogło w nim zabraknąć paska ze skrótami do aplikacji, przy czym możemy sobie te aplikacje tam przypisać na stałe, ale również pokazują się tam ostatnio używane przez nas apki. Natomiast pasek nie jest stale widoczny, musimy go sobie od dołu wysunąć. Górny pasek ze skrótami i z powiadomieniami działają już klasycznie. Jest też oczywiście niezbędna w przypadku składaków z dużymi ekranami opcja dzielenia ekranu pomiędzy dwie aplikacje. No i jest też oczywiście tryb zwany u Samsunga Flex, a tutaj nie wiem dlaczego trybem uniesienia. Chodzi o to, że ekran jest dzielony na pół. Górna część ekranu w momencie, kiedy sobie ustawimy telefonik w formie laptopa, górna część ekranu staje się tym polem powiedzmy tekstowym, roboczym, czy też tym, na którym wyświetla się wideo. Natomiast dolna jest po prostu klawiaturą, czy też panelem sterującym. Strasznie lubię to rozwiązanie i to jest no po prostu killer feature w każdym składanym tego rodzaju smartfonie. No i tu oczywiście nie mogło tego zabraknąć i działa nieźle, no tylko znowu czasem YouTube się na tym wykrzaczał, nie wiedzieć czemu. Ale najwyraźniej to jest już wina samej aplikacji, Może jakaś aktualizacja ten problem rozwiąże w końcu. Oczywiście nie mogło zabraknąć AI z magicznym portalem na czele, czyli tym takim bardzo zaawansowanym kopiuj wklej, jak ja to nazywam, znanym z innych Honorów. Natomiast niezmiennie, podobnie zresztą jak właśnie w innych Honorach, tłumaczenia czy też robienie notatek i tak dalej nie wspierają póki co nadal języka polskiego. No troszeczkę szkoda, bo akurat przydałoby się. Na pocieszenie pozostaje nam popularna magiczna gumka, czyli usuwanie zbędnych rzeczy ze zdjęć, a cała reszta interfejsu jest po prostu zwyczajna, mało zaskakująca. Ja w przypadku Honorów bardzo lubię te duże foldery na pulpicie, gdzie mogę sobie pogrupować aplikacje. One są w jednej paczce, ale zarazem kliknięcie w dowolną ikonę od razu otwiera apkę, nie trzeba wchodzić do tego folderu, co też na swój sposób jest wygodne i jeżeli mamy dużo aplikacji, pomaga utrzymać porządek na pulpicie, no bo możemy sobie apki połączyć oczywiście tematycznie, tak jak nam wygodnie. Natomiast sekcja ustawień i tym podobne sprawy wyglądają po prostu klasycznie, tak jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni, żadne niespodzianki tutaj się na nas nie czają. Pewną niespodzianką, zważywszy na grubość smartfona, może być pojemność akumulatora. Ona przekracza 5000 mAh, dokładnie 105 150, czyli więcej niż na przykład oferuje Fold od Samsunga. Czy to się jakoś straszliwie przekłada na czas pracy? No niekoniecznie. To telefon w zasadzie dwudniowy, szczególnie jeżeli korzystamy głównie z tego zewnętrznego wyświetlacza. Wiadomo, że ten wewnętrzny z racji rozmiarów potrzebuje trochę więcej energii do działania. Niemniej jest całkiem dobrze, z baterii jestem ogólnie rzecz biorąc zadowolony. Jeżeli chodzi o tempo ładowania, jest też niezłe. Telefon napełnimy w granicach 45-50 góra minut. Oczywiście zależnie od tego, jaką ładowarkę zastosujemy. Nominalnie powinna być 66W od Honora najlepiej, no ale oczywiście ładowarki w pudełku już nie ma i nie będzie. Ale ja używałem różnych przygodnych ładowarek i ten czas zmieniał się, ale nie jakoś tam strasznie znacząco, w granicach kilku minut. Generalnie przyjmujcie 45 minut do pełnego naładowania i już. Jak macie ładowarkę indukcyjną Honora, to możecie ten telefon naładować z mocą 50 W. Niestety ja takiej ładowarki nie miałem, nie mogłem tego wypróbować, ale wiedzcie, że taka opcja generalnie jest. No i oczywiście innymi ładowarkami indukcyjnymi również ten telefon się naładuje, z tym, że oczywiście pewnie nieco wolniej. Jest indukcja, nie zabrakło zatem również indukcyjnego ładowania zwrotnego. Tym telefonem możecie sobie doładować smartwatcha czy tam słuchawki i to się odbywa z mocą 5 W. Jak przystało na Honora, nie mogło zabraknąć solidnego zestawu aparatów fotograficznych. No i tu ujawnia się przewaga nad konkurentem z Korei. Mamy bowiem peryskopowy teleobiektyw o 3,5-krotnym przybliżeniu, czyli w sumie podobnie wypada. Oczywiście z optyczną stabilizacją obrazu, podobnie zresztą jak 50-megapikselowy aparat główny, on również ma stabilizację obrazu. No i do kompletu mamy jeszcze szerokokątny aparat z 40-megową matrycą, polem widzenia nie za szerokim, bo 112 stopni, ale też autofokusem, który pozwala zrobić makro. Jeżeli chodzi o możliwości fotograficzne, są po prostu zacne. To jest telefon robiący znakomite zdjęcia i w zasadzie porównywałbym go, jeżeli chodzi o możliwości foto, z Honorem Magic 6 Pro. No i podobne mam zastrzeżenia jak w przypadku tamtego smartfona, czyli najsłabiej wypada zoom cyfrowy. Jeżeli jednak korzystamy po prostu z nominalnych ogniskowych obiektywów, ze zdjęć będziemy naprawdę zadowoleni w zasadzie każdych warunkach. Zdjęcia mają bardzo sympatyczne odwzorowanie kolorów, nie różnią się jakoś strasznie jakością pomiędzy poszczególnymi obiektywami, ten szerokokątny troszeczkę odstaje jednak. Tym niemniej jest po prostu bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chcemy przybliżeń i korzystamy z teleobiektywu, to tak proponuję do 10 razy przybliżać, dalej już nie. Serio, te zdjęcia wiele nie odstają od obiektywu głównego, pomimo zupełnie innej przysłony, prawda, wynikającej z natury budowy samego obiektywu. W fotografii nocnej mamy możliwość skorzystania z trybu nocnego, który również może się włączyć samoczynnie. Po prostu naciskamy i robimy zdjęcie i ono zawsze będzie dobre. Przy czym uszeregowałbym pod kątem jakości te trzy obiektywy, tak, główny, tele, szerokokątny najsłabiej. Niemniej to najsłabiej nie oznacza źle. Ze zdjęć nocnych również będziecie z pewnością zadowoleni, przy czym tak długo jak możecie trzymałbym się obiektywu głównego. Byłbym zapomniał, że mamy do dyspozycji jeszcze dwa 20-megapikselowe aparaty do selfie, jeden w ekranie zewnętrznym, drugi w ekranie wewnętrznym. W zasadzie jeden i drugi robią przyzwoite zdjęcia zarówno w dzień, jak i po zmroku. Natomiast pamiętajcie, że zawsze możemy tym smartfonem jeszcze po otwarciu obudowy przerzucić sobie podgląd na zewnętrzny wyświetlacz i robić selfiaki głównymi aparatami, czyli tymi tylnymi. W przypadku wideofilmowania również jest pełna satysfakcja. Smartfon może każdym z obiektywów nagrywać w 4K w 60 klatkach. Co więcej, korzystając z aparatu tylnego swobodnie możemy przełączać się pomiędzy obiektywami i dzieje się to bez przerywania nagrywania, bez jakichś przeskoków. Bardzo fajnie to wygląda. Stabilizacja oczywiście robi swoją robotę jak należy. No szkoda tylko, że zabrakło opcji przełączenia się pomiędzy tylnym aparatem a aparatem do selfie. Honor Magic V3 jest już jakiś czas na rynku i choć wystartował z ceną prawie 8900, w tej chwili uda się go już znaleźć w okolicach 7000 w normalnych sklepach. Cena spadła i czy warto go wybrać? Cóż, telefon wygląda imponująco z racji swojej smukłości, w zasadzie nie odbiega wyglądem od klasycznego smartfona, a jednak jest rozkładany. Korzyści, jakie płyną z rozkładanego dodatkowego dużego wewnętrznego ekranu, są nie do przecenienia. Przede wszystkim ze smartfonu można korzystać jak z laptopa i uwierzcie mi, tego rodzaju konstrukcja naprawdę jest w stanie w podróży zastąpić Wam komputer, przynajmniej w kwestii napisania choćby krótkiego tekstu. Oczywiście do konsumpcji treści wideo, do oglądania zdjęć ten duży ekran również sprawdza się znakomicie, podobnie jak do przeglądania internetu. Wiadomo, że telefon otwieramy głównie w spokojnych okolicznościach, raczej w zamkniętych pomieszczeniach, więc ta niższa jasność wewnętrznego ekranu jakoś szczególnie mi tutaj nie przeszkadzała. Natomiast wysoka jasność zewnętrznego ekranu sprawiła, że coraz rzadziej na powietrzu otwierałem ten smartfon. Proporcje zewnętrznego ekranu również są mniej więcej takie jak w zwyczajnym smartfonie, zatem nie ma tutaj jakiejś diametralnej odmiany Ten telefon nie różni się jakoś strasznie, jeżeli go nie otwieramy, od zwykłego smartfona, co jest jego ogromną zaletą. Ma przyzwoity naprawdę akumulator, robi świetne zdjęcia i dobre filmy i w zasadzie na tylko niewiele rzeczy jestem skłonny tu ponarzekać. Najpierw zraziła mnie troszeczkę ta specyficzna ergonomia, położenie czytnika linii papilarnych względem przycisków głośności, asymetria położenia portu USB. To na początku mnie drażniło, ale po jakimś czasie się przyzwyczaiłem i wy pewnie też się przyzwyczaicie. Głośniki mogłyby być jednak lepsze, a na pewno mogłyby być mocniejsze, głośniejsze. Przesunąłbym je też tak, żeby wygodniej było ten telefon trzymać w rękach bez zasłaniania głośników i nie trzeba było kombinować, jak złapać telefon, żeby mieć dobry dźwięk. Bardzo fajnym dodatkiem jest nadajnik podczerwieni, strasznie go lubię. A na koniec jeszcze dodam, że w zestawie ładowarki co prawda nie znajdziecie, za to znajdziecie bardzo funkcjonalny pokrowiec z dodatkową podpórką do wygodnego oglądania na przykład filmów w podróży. Biorąc pod uwagę to, że Honor Magic V3 już w tej chwili staniał, uznaję go za bardzo mocnego konkurenta dla Folda od Samsunga. Czy ja bym zamienił Folda na Magica V3? Mam bardzo mieszane odczucia, bo z jednej strony wiele przemawia za Magiciem, chociażby aparaty fotograficzne, które są lepsze niż w Foldzie od Samsunga, chociażby funkcjonalniejszy, szerszy wyświetlacz zewnętrzny, chociażby smukłość obudowy. No ale jednak ja najwyraźniej już się przyzwyczaiłem do formy Samsungowego Folda i gdybym miał kupować składany telefon, to jednak chyba mimo wszystko kupiłbym Samsunga. Co nie oznacza, że ten jest nieciekawy, bo jeżeli chodzi o wygląd, to po prostu jest totalny sztos i niezmiennie robi on na mnie ogromne wrażenie swą smukłością. I coś czuję, że jeżeli kolejny składak od Honora będzie równie udany jak ten, to ja chyba jednak się przesiądę na Honora. Zobaczymy w kolejnym sezonie. A na razie żegnam się z Magiciem V3 i żegnam się również z Wami, dziękując za oglądanie i zapraszając na kolejne filmy. Cześć!